Cześć, pisanka szydełkiem. Zapraszam. Wzór wymyśliłam sama, wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij ten film tak, aby więcej osób mogło skorzystać z mojego poradnika. Do wypełnienia takiej pisanki potrzebujemy plastikowe akrylowe wypełnienie, wielkość osiem centymetrów. Bawełna sto gram, pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, szydełko półtora milimetra. Zaczynamy od pętelki. Ośmiu oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Drugi słupek na kółku. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Trzeci słupek na kółku. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Czwarty słupek na kółku. Mam cztery słupki, a będzie dwanaście. Oczko łańcuszka, okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie dwanaście słupków, a pomiędzy po jednym oczku łańcuszka. Nitkę odetniemy, nie jest potrzebna i przymierzymy. Pasuje idealnie. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Tutaj na tej poprzeczce z jednego oczka łańcuszka wykonamy dwa słupki. Pierwszy, drugi. Słupek nad kolejnym słupkiem. Mamy cztery słupki i to jest motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. A pomiędzy motywami dwa oczka łańcuszka. Pierwsze, drugie. Słupek nad kolejnym słupkiem. Dwa słupki na poprzeczce. Pierwszy, drugi, słupek nad następnym słupkiem. Mamy cztery słupki, motyw główny z tego okrążenia. Dwa oczka łańcuszka pomiędzy motywami i dalej. Słupek nad słupkiem, dwa słupki na poprzeczce, pierwszy, drugi, słupek nad kolejnym słupkiem.
Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka, pierwsze, drugie, okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy sześć motywów w okrążeniu. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. I jeszcze raz słupek nad słupkiem. Mamy cztery słupki, motyw główny. A pomiędzy motywami cztery oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi, słupek nad słupkiem i jeszcze raz słupek nad słupkiem. Cztery razy słupek nad słupkiem, cztery oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Cztery razy słupek nad słupkiem, pierwszy, słupek nad słupkiem drugi, słupek nad słupkiem trzeci, słupek nad słupkiem czwarty. Pracujemy tak całe okrążenie. Cztery oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy trzy okrążenia, robótka się zawija i tak ma być. Przechodzimy na ten trzeci słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. I teraz uwaga, ważna sprawa. Wkłuwamy szydełko, nie chwytamy za łańcuszek. Wkłuwamy szydełko w oczko łańcuszka. Słupek na pierwszym oczku łańcuszka, słupek na drugim oczku łańcuszka. Motyw z tego okrążenia. A pomiędzy motywami sześć oczek łańcuszka.
Przechodzimy na trzeci słupek i wykonujemy słupek. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, mamy trzy, słupek na kolejnym oczku łańcuszka. Mamy cztery słupki, a pomiędzy sześć oczek łańcuszka. Przechodzimy na trzeci słupek i wykonujemy słupek. Mamy jeden, słupek nad słupkiem, mamy dwa, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, mamy trzy, słupek na drugim oczku łańcuszka, mamy cztery słupki. Pracujemy tak całe okrążenie. Umieszczę tutaj marker. Przyda się za chwilę. Sześć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko, przeciągamy o oczko ścisłe. Przechodzimy na trzeci słupek. W każdym okrążeniu będziemy przechodzić na trzeci słupek. Oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na trzecim słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek, drugi słupek nad słupkiem, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, wkłuwamy. Mamy trzy i słupek na drugim oczku łańcuszka. Mamy cztery słupki. Sześć oczek łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na trzeci słupek i wykonujemy słupek pierwszy, słupek nad słupkiem drugi, słupek na pierwszym oczku łańcuszka. Mamy trzy, słupek na drugim oczku łańcuszka. Mamy cztery. To okrążenie jest takie samo jak poprzednie i tych takich samych okrążeń wykonamy sześć. To będzie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Sześć oczek łańcuszka.
Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Policzymy. Od markera mamy sześć takich samych okrążeń. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Przechodzimy na trzeci słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem mamy dwa. Słupek na pierwszym oczku łańcuszka mamy trzy. Słupek na drugim oczku łańcuszka mamy cztery słupki. Do tej pory sześć oczek łańcuszka pomiędzy motywami, a w tym okrążeniu pięć. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Przechodzimy na trzeci słupek i wykonujemy motyw główny, cztery słupki, pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, mamy trzy i słupek na drugim oczku łańcuszka, mamy cztery słupki, a pomiędzy motywami pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy na trzeci słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, słupek na drugim oczku łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na trzeci słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem, słupek na pierwszym oczku łańcuszka, słupek na drugim oczku łańcuszka. Cztery słupki. W poprzednim okrążeniu pięć oczek łańcuszka pomiędzy motywami i w tym również pięć oczek łańcuszka pomiędzy motywami.
Przechodzimy na trzeci słupek, słupek, słupek nad słupkiem, mamy dwa, słupek na oczku łańcuszka, mamy trzy i słupek na drugim oczku łańcuszka, mamy cztery słupki. To okrążenie jest takie samo jak poprzednie. Pracujemy całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przejdziemy tutaj na trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na trzecim. Jesteśmy na środku. Oczko łańcuszka i półsłupek na tym samym oczku łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Tutaj zakończymy okrążenie. Najwyższa pora umieścić w środku nasze wypełnienie. Marker usuwamy, nie jest potrzebny i naciągamy. Tutaj zakończymy okrążenie. Chwytamy, naciągamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Naciągamy półsłupek na trzecim oczku łańcuszka. I dalej. Okrążenie zamykamy tu, gdzie było pierwsze oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy nitkę, chowamy. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć.